Szanowni Państwo, Gabinet Cieni Platformy Obywatelskiej zakończył właśnie przed chwilą posiedzenie. Przeanalizowaliśmy sytuację dotyczącą prac rządu, ale również odnieśliśmy się do bieżących wydarzeń politycznych. Gabinet Cieni Platformy Obywatelskiej zadecydował o tym, że decyzja władz klubu i partii podjęta rano dotycząca skierowania w trybie pilnym ustawy dotyczącej naprawienia błędu dokonanego przez rząd PiSu i Klub Parlamentarny PiSu, polegającego na przyznanie możliwości wycinania masowego drzew z polskich miast, z polskich gmin bez uzyskania jakiejkolwiek zgody, że ustawa naprawiająca te błędy powinna być natychmiast złożona w Sejmie i chcę Państwa poinformować, że ta ustawa już wpłynęła do marszałka Sejmu i od tej chwili to od marszałka Kuchcińskiego zależy, jak szybko naprawione zostaną błędy, które zostały dokonane w grudniu przez większość parlamentarną Prawa i Sprawiedliwości. Po drugie, chciałbym poinformować, że Gabinet Cieni Platformy Obywatelskiej rekomendował klubowi parlamentarnemu Platformy złożenie również w trybie natychmiastowym wniosku o wotum nieufności dla ministra Szyszki. Uzasadnienie tego wniosku przedstawi pani poseł Gabriela Lenartowicz i państwo posłowie. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, myślę, że jest dla Was wszystkich, także i dla nas rzeczą oczywistą, że złożenie tego wniosku o wotum nieufności jest oczywiste i naturalne. I to nie tylko z powodu ostatnich wydarzeń. Ja przypomnę, że Platforma Obywatelska od początku ostrzegała przed kształtem tej ustawy, a także przed konsekwencjami, które z niej mogą wynikać dla naszej przyrody. I to nie tylko dla drzew w miastach, wioskach, ale także dla, dla lasów, bo przypomnę, że są tam zapisy, które powodują zawieszenie dyrektyw unijnych, co jest niebywałe w skali Unii Europejskiej, dyrektywy siedliskowej i ptasiej na okres ponad roku, żeby sankcjonować wszystkie szkodliwe działania, które będą i są już podejmowane. Myślę, że dla nikogo też nie jest tajemnicą. Przestaliśmy się już trochę śmiać, bo minister Szyszko pełni rolę niemalże kabaretu w naszym kraju i kompromituje nasz kraj nie tylko w naszych oczach, ale także w oczach opinii międzynarodowej. Swoją działalność zaczął od niesławnych wycinek, które zresztą nadal trwają i nadal budzą niepokój UNESCO. Możemy się spodziewać niedługo kolejnej kompromitacji, bo pan minister kłamie, kłamie w raportach do UNESCO. Trwają nadal w strefach ścisłej ochrony wycinki w puszczy, nie tylko w skali całego kraju.
Kolejną rzeczą jest kompletna bezczynność, pozawerbalną oczywiście, w sprawie smogu. Pan minister nie zrobił nic, powołał komitet sterujący i mówi nam o tym, że pył to jest zjawisko ogólnoświatowe i głównym jego powodem są pyły z nadpustyń, tudzież z pól. Tylko nie wiadomo, dlaczego akurat zimą w naszych miastach się gromadzą intensywnie. Poza tym rozmontowuje kompletnie system, cywilizowany system ochrony środowiska w Polsce. Przypomnijmy sobie czasy Rospudy, też dzieło ten konflikt ówczesny ministra Szyszki, które nam nie pozwolą czerpać przede wszystkim ze środków unijnych. To jest poważne ryzyko utraty środków międzynarodowych i unijnych na ochronę przyrody, ale także na inwestycje, bo nie szanujemy udziału organizacji pozarządowych, organizacji społecznych, regionalnych społeczności w władaniu ochroną środowiska. Podsumowując, pan minister Szyszko jest takim naszym współczesnym ekonomem, który tak traktuje to dobro, bezcenne dobro naturalne, przyrodnicze, które mamy. To nie jest dobro jak dobro kultury, tylko to jest sposób. Las służy do pozyskania drewna i pola do pozyskania zwierzyny. To jest taka mentalność drwala i myśliwego, który próbuje nam sprzedawać jako rzecz oczywistą. Kompromituje nasz kraj, opowiadając o pochłanianiu dwutlenku węgla przez lasy i jesteśmy geniuszami na skalę światową, tylko nikt nie chce iść w nasze ślady. Próbujemy sprzedawać nasze koncepcje opieki i reintrodukcji zwierząt, między innymi żubra, a jednocześnie zdarzają nam się w ramach podobno ochrony środowiska przez eliminację odstrzały ciężarnych żubrzyc. Myślę, że na temat już szczegółów tej działalności powiedzą, powie koleżanka i, i, i kolega, bo naprawdę można by całą książkę o tym napisać, tylko że jest to niestety tragiczne i smutne. Gdybyśmy tak traktowali dobra kultury, to byśmy powiedzieli, że skoro mamy zapotrzebowanie na mieszkanie w naszym kraju, to należy wykorzystać w tym celu Wawel, bo tam są przecież pustostany, one mają służyć ludziom, mamy sobie czynić ziemię poddaną, także te dobra. Dziękuję.
Chcemy zapytać pana ministra, tego ministra, który w poprzednim, w poprzedniej kadencji stał na straży lasów państwowych. Przypomnijmy państwu wielokrotne konferencje ministra Szyszki stojącego w obronie lasów polskich, drzew, E, wolnej Polski od G M O, tudzież wielu innych tematów. Wszystkie te tematy obecnie są tematami, które pan minister dewastuje. Pozwala wycinać drzewa, e, nie chroni lasów, obciąża lasy odpowiedzialnością za odszkodowania, e, nie umie sobie poradzić z prawem łowieckim, nie umie sobie poradzić z dwutlenkiem węgla, nie umie sobie poradzić ze smogiem. Wycofuje się z wszystkich dofinansowań, które, mu, o które pomagały nam walczyć ze smogiem w całym kraju. Robi rzeczy, które w sytuacji, kiedy był opozycją, stawiał na pierwszym miejscu jako wzór niekompetencji i zniszczenia. To minister Szyszko składał wielokrotnie obietnice, że zapisze w konstytucji, że zapisze, zrobi nowe prawo chroniące lasy przed prywatyzacją. W tej chwili te lasy wycina i wycina też drzewa w naszej okolicy. Dostajemy mnóstwo telefonów do bezradnych samorządowców, którzy patrzą, jak z pięknych, zielonych miast miasta stają się pustyniami. Nie mogą nic poradzić ze względu na prawo, które poparł pan minister Szyszko. Apelujemy więc do pana ministra, aby przestał tworzyć prawo i popierać prawo, które niszczy środowisko w tym kraju. Apelujemy również, żeby minister zastanowił się nad tym, co robi.
Drodzy Państwo, półtora roku temu zaczęliśmy informować Państwa o sytuacji w Puszczy Białowieskiej, o rozrastającej się liczbie drzew wycinanych w tym terenie. Przez te półtora roku jest coraz więcej ognisk, ja je nazywam ogniskami, w których do, dochodzi do kolejnych wycinek. Bardzo często one wchodzą na tereny chronione. Przeraża mnie znieczulica medialna i społeczna. Zaczynamy przyjmować za normalność to, co robią ludzie ministra Szyszki właśnie w terenie Puszczy Białowieskiej. W całym kraju, także oczywiście w lasach gospodarczych, wzrosła liczba rąbanego drzewa. Tak trzeba to nazwać. Także rok temu powiedziałem, to jest pierwszy minister środowiska chyba w historii naszego kraju, który leczy środowisko siekierą. Więc to jest bardzo znamienite dla działalności ministra. Więc dodając do tego, co moi przedmówcy powiedzieli, miara się przebrała i za przeproszeniem tego ministra trzeba pognać tam, gdzie jego miejsce, na pewno wyprowadzić jego z tego, z tego ministerstwa. Apeluję do posłów Prawa i Sprawiedliwości, którzy nieświadomie, a wiem, że byli tacy, którzy nieświadomie głosowali za tą szkodliwą ustawą w grudniu, aby w tej chwili poparli nasz wniosek o wotum nieufności dla ministra i odwołali jego z tego stanowiska.